Więc tak, zadanie drugie. Zrobię je na dwa sposoby. To będzie pierwszy, a kolejny filmik będzie na drugi sposób. Obydwa sposoby pokazują, jak trzeba skorzystać ze wzoru skróconego mnożenia, ale z różnych. I tak, pierwszy sposób to będzie taki 1 minus 2 do 7 minus 1 do drugiej. I tu skorzystamy z tego wzoru, który najczęściej <laughs> jest używany. Już Wam wklejam, co macie w tablicach maturalnych. Już to robię. A tu są wzory skróconego mnożenia. Hop. O. I my będziemy korzystać z tego. I on się czai tu. A minus b do kwadratu. Więc najpierw na boku, czyli 2 do 7 minus 1 do kwadratu zrobimy, to się równa. Na dole przepiszę nasz wzór. A minus b do kwadratu to się równa a kwadrat minus 2ab plus b kwadrat. Czyli nasze a to jest 2 do 7, nasze b to jest 1, więc mam 2 do 7 i do drugiej minus 2 razy 2 do 7 razy 1 plus 1 do kwadratu. To się równa. Potęgę potęgi mnożymy, tak? Czyli jest 2 do 2 razy 7 minus 2, 1 plus 7 plus 1. Skąd się ta jedynka wzięła? Ta jedynka wzięła się z tego miejsca tu. Bo tu jak jest 2, to jest jakby było 2 do pierwszej, tak? No a tą siódemkę, no to przypisałam stąd. No i lecimy dalej. Czyli 2 do 14 minus 2 do 8 plus 1. To się równa 1 minus 2 do potęgi 14. A to czekajcie, przepiszę najpierw w nawiasie, żeby później 2 do 8 plus 1. To się równa, to się równa. 1 minus 2 do 14 plus 2 do 8 minus 1 to się równa minus 2 do 14 plus 8. Czyli jak widzimy w tym zadaniu naszą poprawną odpowiedzią jest odpowiedź B. Zaraz będzie drugi sposób.